Najpierw plotki o ślubie, a teraz takie wieści. Katarzyna Bosacka już tego nie ukrywa. Katarzyna Bosacka po rozstaniu z mężem długo dochodziła do siebie i dopiero jakiś czas po rozwodzie otworzyła się na nową miłość. Dziś już nie kryje, że poważnie myśli o budowaniu przyszłości obok nowego wybranka. Jakby tego było mało, niedawno pojawiły się plotki sugerujące, że para jest już po zaręczynach i planuje zalegalizować swoją relację. Według nieoficjalnych informacji do ślubu miało dojść w czerwcu. Teraz okazuje się, że zakochani mogli pobrać się tajemnicy przed mediami. Katarzyna Bosacka ma za sobą niezwykle intensywny okres w życiu. Słynna ekspertka od spraw żywienia mocno przeżyła rozwód z mężem, z którym związana była przez ponad dwadzieścia pięć lat. Wiadomość o tym, że były wybranek gwiazdy nieoczekiwanie spakował walizki i przeniósł się do kochanki, odbiła się w mediach szerokim echem. pięćdziesiąttrzylatka nie ukrywała, że minęło wiele czasu, zanim stanęła na własne nogi i przestała rozpamiętywać przeszłość. W ogóle wtedy nie myślałam, pogrążyłam się w emocjonalnym otępieniu, wyjawiła w rozmowie z Małgorzatą Ohme. Katarzyna Bosacka odnalazła nową miłość. Z czasem wszystko się zmieniło i celebrytka otworzyła się na nową miłość. Dziś nie kryje, że poważnie myśli o budowaniu przyszłości u boku aktualnego partnera. Mam bardzo ciepłego, kochanego, czułego, miłego partnera Tomasza, którego serdecznie pozdrawiam. Jest dobrze, zdradziła w rozmowie ze Światem Gwiazd. Potem wybrankowie zdecydowali się na kolejny ważny krok i postanowili zainwestować w nieruchomość pod Warszawą. Kupiliśmy pod Warszawą koło Mszczonowa działkę, na trzy tysiące trzysta metrów i tam jest też dom. Będziemy to mocno zmieniać. Powstanie może projekt internetowy albo telewizyjny o tym, jak to gniazdko sobie wijemy, bo tam jest bardzo dużo do zrobienia, dodała w tym samym wywiadzie. Katarzyna Bosacka jest już po ślubie. Jakby tego było mało, niedawno okazało się, że para ma zamiar zalegalizować swoją relację. Kasia i Tomek szykują się do ślubu, który odbędzie się w czerwcu.
Oboje są bardzo zapracowani. Kasia prowadzi dwa programy na żywo i trochę się denerwuje, że nie zdąży ze wszystkim na czas, informowali dziennikarze serwisu Show News. Nic dziwnego, że fani Katarzyny Bosackiej z niecierpliwością czekają na wiadomość o ślubie. Teraz okazuje się, że zakochani mogli się już pobrać. Na jednej z branżowych imprez dietetyczka pojawiła się z pierścionkiem i wysadzaną kamieniami obrączką. Celebrytka nawet nie próbowała ukryć nowej biżuterii. Dla wielbicieli pięćdziesięciotrzylatki to jasny sygnał. Jak na razie sami zainteresowani nie potwierdzili jednak tych rewelacji.